Witam! Z tej strony Nero, a to jest przedstawienie mojego pokoju, tak. Postanowiłem w końcu to zrobić. Jakiś człowieczek sobie idzie. Okej, dobra. Oto i jest mój pokój. Tak. No cóż. Taki jakiś sobie. A, żyrandol, jaki piękny. Oczywiście grafika nie najlepsza, ponieważ nagrywam telefonem. Ale co zrobić? I tak. Przejdźmy może najpierw do tej ściany. O, kalendarz. Tak. Od czegoś w końcu trzeba zacząć. Tutaj mam taką sobie półeczkę. Artu Titu, <laughs> tak. Ludziki takie z Sonika. Jakie takie. Tutaj taki jakby torcik na urodziny. No, kiedy to było, kiedy ja je dostałem w ogóle. Joda. Tutaj mam gry na PSP. Ponieważ tak, mam już konsolę PSP. Właśnie przesuwa mi się w tej chwili pewien film. Tutaj mam GTA Liberty City Stories na PSP. I to jest moja gra. A to są już same pożyczone, na razie jeszcze więcej ich nie mam. To jest God of War Chains of Olympus. Również na PSP. To są wszystkie gry na PSP. Ben 10 Alien Force na PSP. I Patapony również na PSP. No dobra, czekajcie mi chwilę. Tylko sobie to ułożę wszystko. Pięknie. Tu są no takie tam książki, komiksy. Jeśli ktoś kiedyś był fanem Cartoon Network, to widzi, to wie, o co chodzi, o, że tak powiem. Dobra. Teraz może tutaj pójdę. Tutaj mam różne takie rzeczy trzymam. No tutaj takie bardziej do gry. No, to było na mój stary telefon. Zarazek 2000. Tutaj jest memo, a tu jest 25 gier, taki zestaw sobie gier planszowych. Przechodzimy teraz do tej szuflady. Tutaj mamy pudełko od mojego telefonu, którym właśnie w tej chwili nagrywam. Samsung Galaxy Mini 2. Moje dwa piórniki. Ten piórnik jest ze mną już od zerówki. Trzymam go nadal. Ten jest od czwartej klasy. I również się ze mną trzyma. Tutaj są jakieś tam pisaki. A tutaj sterta kartek. I teraz tutaj. Tu jest tego dużo. Tu są jakieś tam Hot Wheelsy, coś tam, coś tam. Co ja tak naprawdę kolekcjonuję. Tutaj są Lego, już nie będę ich nawet otwierał. Tutaj jest piłka ping-pongowa. Tutaj takie coś z tym barka. Takie coś.
Nawet nie wiem, co tutaj pisze. Nie wiem, coś tam jest napisane tutaj jakiś z Lilo i Stitch, co pamiętam, jakaś figurka. Nadal ze mną jest. Tutaj są żołnierzyki, a tutaj są paletki do ping-ponga i takie cudaczne rękawiczki bez palcy. A, i jeszcze woreczek taki. Taki sobie. Okej. Tutaj jest taka jakby kanapa, z której też można zrobić wyro, ale naprawdę na tym nie śpię. Tak. Tu na tym śpię. O, na tym wyrku se śpię. To jest jakaś tam pufa. Tutaj jest, no troszeczkę tego Lego całego. Troszeczkę tego tutaj jest. Tutaj są różne rzeczy, o których warto nie wspominać. Tutaj jest wszystko do szkoły, chyba wolicie to nie widzieć. Drukarka, która nie ma zbytnio tuszu, więc na razie leży tutaj, a nie jest podpięta do kompa. Tutaj nic pewno nie widzicie w tej chwili. No, coś tam może widzicie. Tutaj sterta różnych kartek, różnych cośków. O, piłka od tenisa się znalazła nawet. Proszę bardzo. A, tutaj mogę się nawet troszeczkę pochwalić, jak ja rysuję. Jakie soniacza robię coś. Takie coś. Tak. No tutaj nie będę wam nic przedstawiał, bo jest to dużo. Chyba że będziecie chcieli naprawdę, żebym kiedyś wam to przedstawił, no to wam przedstawię. Tutaj, w tej szafie, albo nie, zacznijmy odtąd jeszcze. Tutaj, no, plecak i w ogóle. Też nic nie wartego patrzenia. A, tutaj jeszcze, tu są tam różne sterty moje mamy akurat. Tu jest milion rzeczy też moje mamy zresztą. A tu jest wszystko moje, wszystkie moje ubrania i w ogóle. Wiem, nic prawie nie widzicie, więc jadę na szybcika. Tutaj też są moje rzeczy, więc nic ciekawego. Teraz tutaj. Tutaj jest też jakieś piłki. Patrzcie, co ja nawet mam z mojej wycieczki. Jakieś się popsuł i musiałem tutaj przykleić taśmą. Już został taki malutki sztylecik. No a reszta też są jakieś tam też zabawki, które nigdy ich nie wyrzuciłem. Nie wiem czemu. Nie będę wam nic na razie pokazywał, zwłaszcza że jest trochę ciemno. Musiałbym tam z latarką pójść, żebyście coś widzieli na tym wideo. Tak. Tutaj jest piec. A, taki sobie do boksowania. A. Tutaj jakiś tam pucharek. Nie, nie jest mój, od razu mówię wam, nie jest mój. Kasztany jakieś, tak, jakieś się zbierało, więc są te figurki. Jak idziecie do Multikina, to są takie figurki. Tutaj jest mój dobytek, tak.
Tutaj są różne rzeczy mojej mamy. Nie będę to otwierać na wszelki wypadek. Tak. Tutaj jest moja folia. Taka, nie wiem, jest od pewnej rzeczy. Tej rysunki, które robiłem na lekcji. Też nie warte zobaczenia. Tutaj są różne kabelki. Tutaj również są rzeczy mojej mamy. Tutaj jest mój zegarek. Tak, który jest od drugiej klasy. Jest wytrzymały. Tak, tutaj właśnie przechodzimy teraz do kącika, naprawdę, gdzie ja zawsze pracuję. Są płyty różne. Tutaj jest pamiątka pierwszej Komunii Świętej. Tak, jak widzicie. To jest zdjęcie moje z moim kumplem, nieważne kto jest kto. <laughs> Tak, pokazałem wam moją twarz na zdjęciu. Nie wiecie nawet kto jest kto. I dobrze. Tutaj jest mój medal. Tak. Nieważne. <laughs> Również to jest taki plakat, który jest troszeczkę zakryty komputerem. Tutaj jest pan lekcji. Tutaj jest takie pewne w Legolandzie było robione taki niby ja. Troszeczkę niepodobny, ale spoko. To było w Anglii, dlatego gościu napisał Bartos, a miał napisać Bartosz. Cóż, co zrobić? Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy, z tej strony zresztą też. Tutaj mamy nalepkę Powstanie Wielkopolskie. Tak. No, tutaj jest mój oczywiście monitor, głośniki, myszka, herbatka, klawiatura. No, sam komputer. Tak. Tutaj mamy różne rzeczy, bardzo różne. Na przykład moja konsola PSP. Piłka. Tak. Taka sobie. Taki sobie pendrive, bardzo skromny, 2 GB. Nie potrzebuję więcej, on najbardziej jest potrzebny na prezentację do szkoły. Tutaj są też gry na PC, które też wam raczej przedstawię. No tutaj jest, jeśli znacie Full Power Spirit, to tutaj byli u nas w szkole, dali nam podpisy i takie coś. Tutaj jest milion płyt, które są tam naprawdę różne tam zapisy, ale wam pokażę, jakie gry ogólnie mam na PC. A mam ich mało, takie z płyt, bo prawie wszystko mam na kompie, więc za dużo to nie będzie. Więc tak, to jest Lego Star Wars 3 na PC-ta. Oczywiście. Lego Star Wars The Complete Saga. Nawet mam stare atomówki, które kiedyś kupiłem. Boże, że ja to jeszcze trzymam u siebie. GTA Trylogia, 1, 2 i trójka.
Tak, i Lego Batman. Więc bardzo skromna kolekcja na peceta. Tutaj są różne jeszcze cośki. Pokażę wam jeszcze to choćby. Jeśli ktoś zbierał kiedyś Duel Masters, co raczej każde dziecko zbierało, to wie, o co chodzi. Mam tutaj swoją własną kolekcję. Trzymam ją tutaj tak sobie, bo mogę. Tak, więc to by było raczej już wszystko, co wam pokazałem. Więc tak, ja jestem Nero. To był dla was mój pokój. Jak będziecie chcieli naprawdę zobaczyć jeszcze, co jest tam w tych szafkach, których pokazywałem, ale mówiłem, że nie mam zbytnio czasu, żeby to wszystko pokazywać i musiałbym kombinować, to piszcie. Więc ja jestem Nero, dziękuję za oglądanie i na razie, do zobaczenia, pa pa!